Siemaneczko, z tej strony Polski Ursus. Dzisiaj witam Was w odcinku z danych technicznych Ursusa C czterdzieści jedenaście, także zapraszam. Ursus C czterdzieści jedenaście był produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego w zakładach me-, w zakładach mechanicznych Ursus w Warszawie. Ma silnik, model silnika E cztery tysiące jeden, S cztery tysiące jeden, skrzynia biegów dziesięć do przodu, dwa do tyłu, szerokość tysiąc osiemset milimetrów, wysokość tysiąc sześćset dwadzieścia milimetrów, dwa tysiące dwieście trzydzieści milimetrów z kabiną, rozstaw osi dwa tysiące sto dwadzieścia pięć milimetrów, masa własna dwa tysiące sto kilogramów bez obciążników, dwa tysiące sześćset kilogramów z obciążnikami, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt kilogramów z obciążnikami i kabiną, zbiornik paliwa siedemdziesiąt litrów, liczba miejsc jedno, dane dodatkowe, modele bliźniacze, Zetor czterdzieści jedenaście, producent Z M, Zakłady Mechaniczne Ursus, miejsce produkcji Polska Ursus, następca Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć. Także to by było na tyle, siema, na razie, cześć.